Kowalski, dajcie szympansom cynk, że małpolot ma czekać na ustalonej pozycji. Do hotelu Ambasador, ale migiem!
Voila, żyrafa na 12.
Słuchajcie, mamy ogon! Paparazzi!
Pedał w tapicerę, szeregowy!
Tylko żadnych zdjęć! Błagam, hej! Tu jestem! Żadnych
Zdjęć proszę. Koniec sesji! Sanitariusz! Ile do strefy ewakuacji?
2 minuty 37 sekund, szefie.
Na stanowiska bojowe!
Hej, zaraz! A kto będzie prowadził? Słyszycie? Melduję brak kierowcy! Nie mamy kierowcy!
Nie mamy kierowcy! Wszyscy zginiemy!
No i co siedzisz jak ten cieć? Łap za kółko!
Zwariowałeś? Jestem nowojorczykiem, jestem metrem!
Mam pasy! Będzie dobrze!
Co ty robisz? Zebry nie umieją prowadzić, tylko pingwiny i ludzie potrafią.
A co to za śmieszne guziczki?
Nieźle, pasiasty!
Wariatka na stokania!
Kwas tłuszczowy omega-3 poproszę. Szeregowy teraz. Dobra jest. Kowalski, dane.
Szefie, mamy poważny problem. Kapitan Chantal Dubois od 20 lat jest hyclem. Nie zawaliła jeszcze żadnej sprawy.
Jedziesz pod prąd, Marty!
Możesz mi mówić Martio Andretti!
Raczej ślepio, Andretti!
Ekspert z tylnego siedzenia!
Po pierwsze siedzę z przodu, po drugie daj mi tę kierownicę!
To nie kierownica, to moje życie!
I zabierz stąd te kopyta!
Ej, miałeś już swoją szansę!
Tak! Nie patrz na mnie, nie patrz na mnie, jak do ciebie mówię!
Przeszkadzasz mi!
Patrz na drogę!
Cicho! Czołem, pani władzo! Czy jest jakiś problem?
Hej. Ła!
O, uważaj!
Mamy deficyt mocy. Czas odpalić reaktor jądrowy Kowalskiego.
Masz tu reaktor jądrowy?
Jądrowy.
Wlazła na dach!
Ale szefie, to prototyp. Najpierw trzeba skalibrować chłodzenie, a o reflektor neutronów to niech pan nawet nie pyta.
Okej.
Okej, Martin, zgubiliśmy ją! Może zacząłbyś zwalniać, co?
Nie mogę! Nie ma hamulców!
Nie ma? Wiecie, co zbędne, żołnierzu.
No na co czekacie? Do tyłu! Do tyłu!
<laughs> Dokąd wszyscy idą? <laughs> Ja lecę! Ja lecę! Jestem pierwszym latającym lemurem!